Trzy zwycięstwa w czterech ostatnich meczach to dorobek Puszczy Niepołomice, która opuściła już strefę spadkową. W 18. kolejce PKO Bank Polskiej Ekstraklasy do Krakowa przyjechał mistrz Polski Jagiellonia Białystok. Minuta ciszy, tak jak przed każdym spotkaniem w ten weekend, w ten sposób czcimy pamięć legendarnego piłkarza Legii i reprezentacji Polski Lucjana Brychczego. Początek meczu dla przyjezdnych, Jaga atakuje, Kevin Komar ma mnóstwo pracy, no a w tej sytuacji wyręcza go Łukasz Sołowiej, który uderzenie Afimico Pululu wybija tuż sprzed linii bramkowej. Doskonała interwencja, Pululu nie mógł uwierzyć w to, co się stało. Jagiellonia zremisowała trzy ostatnie mecze, ale może być wiceliderem tabeli, potrzebuje jednak zwycięstwa. Tu jednak Lee Jin-hyun ładnie podał do Stępnia. Stępień sam na sam ze Stryjkiem, Stryjek broni, ale dobija Mateusz Cholewiak. I to Puszcza Niepołomice obejmuje prowadzenie po fantastycznie wyprowadzonym kontrataku przez Koreańczyka Lee Jin-hyuna, bo to jego zasługa, podanie do Mateusza Stępnia. Stryjek jeszcze obronił, ale dobitka Mateusza Cholewiaka prosto do siatki, nie było spalonego, a Cholewiak jest w świetnej formie. W poprzedniej kolejce strzelił gola ze Śląskiem, strzelił też gola w Pucharze Polski z Sandecją, no i teraz również trafił do bramki. W drugiej połowie Puszcza ma kolejne szanse. Lee Jin-hyun pomylił się minimalnie, a chciał to zrobić bardzo, bardzo ładnie, ale jest i odpowiedź Jagiellonii. Nene to jest specjalista od strzelania goli Puszczy Niepołomice. Już czwarty gol Portugalczyka w meczach przeciwko Puszczy. W 64. minucie mamy remis 1-1. Strzelał tutaj Imaz, piłka zablokowana, ale Nene z pełną prędkością nabiegł na futbolówkę, wyprzedził obrońców i pokonał Kevina Komara. Remis 1-1 i w kolejnych minutach to mistrzowie Polski mają przewagę. Uderzenie Jesusa Imaza tuż nad poprzeczką. Imaz 7 meczów z rzędu z golem mógł wyrównać dzisiaj rekord Tomasza Frankowskiego sprzed 20 lat, gdyby jednak strzelił gola w ósmym kolejnym spotkaniu. Puszcza też od czasu do czasu kontratakuje. Tutaj dosyć przypadkowa poprzeczka, no i trochę szczęścia miał Max Stryjek, który wrócił po wielu tygodniach do bramki Jagi. Jeszcze raz Jesus Imaz i jeszcze raz Kevin Komar. Dobrze spisywał się bramkarz Puszczy w tym spotkaniu. W 90. minucie Taras Romanczuk próbuje z dystansu, ponownie piłka w rękach golkipera miejscowej ekipy.
A właściwie ekipy z Niepołomic, no bo gramy przecież w Krakowie ostatecznie. To jest jednak niespodzianka. Puszcza Niepołomice remisuje z Jagiellonią Białystok 1-1. Dzięki temu Puszcza spędzi zimę nad strefą spadkową. Natomiast ta przewaga nad tą strefą spadkową nie jest zbyt duża. Natomiast Jagiellonia Białystok mimo potknięć Lecha Poznań i Rakowa Częstochowa nie wykorzystała tej sytuacji, nie wskoczyła na pozycję wicelidera i Jaga zimę spędzi na trzeciej pozycji w tabeli. Puszcza Niepołomice, Jagiellonia Białystok 1-1. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.